Ciszy wiecznego to syn.
Był to kolejny dobry rok dla kultury w Chorzowie. Tu ukłony i podziękowania dla wszystkich środowisk bardzo licznych i bardzo aktywnych w Chorzowie, w różnych częściach naszego miasta. Dzięki aktywności wielu środowisk działających zarówno w takich instytucjach jak Chorzowskie Centrum Kultury, Starochorzowski Dom Kultury, Miejski Dom Kultury Batory, Młodzieżowy Dom Kultury, ale także Centrum Integracji Międzypokoleniowej, Muzeum Hutnictwa. Można by jeszcze kilka takich miejsc wymienić, a na pewno nie brakuje również partnerów prywatnych, którzy również prowadzą miejsca, animując kulturę. Więc jest to środowisko z jednej strony bardzo liczne, ale z drugiej, co bardzo cieszy, bardzo aktywne. I pod tym kątem, muszę powiedzieć, udało się jakby rozwijać kolejne zainteresowania, kolejne twórcze talenty mieszkańców miasta we wszelkich dziedzinach, jakie tylko można wymienić, a które definiujemy jako kultura. Więc muszę powiedzieć, że to był rok pod tym względem na pewno udany.
Spotkanie środowisk twórczych to rzeczywiście taki wieczór, kiedy artyści, twórcy i profesjonalni, i amatorzy spotykają się, by razem nie tylko wziąć udział w koncercie, tak jak w tym roku akurat w koncercie chóru Gospel z Miłości, ale żeby później wspólnie kolędować. Niektórzy powiadają, że to wspólne kolędowanie jest tak dla nich cenne i ważne, że tylko dla tego wspólnego kolędowania przychodzą na spotkanie środowisk twórczych. Być może będzie to nowa tradycja i przede wszystkim będzie właśnie to spotkanie z kolędami. Ja cieszę się, że ta tradycja jest podtrzymywana. Słyszymy już, rozpoczęli nasi artyści kolędowanie z uczestnikami koncertu. To jest sympatyczny, miły dzień, kiedy artyści są ze sobą razem.
Dobra, dobra, trochę dobra, tam był łańcuch. Dobra wiecznie trwał, Bóg wypełnił swoim dobrem mnie, a ja nim dalej dzielę się.
Dobra, trochę dobra, daj.
Dziś wydarzył się wspaniały koncert. Dzięki uprzejmości Chorzowskiego Centrum Kultury mogliśmy zaśpiewać repertuar świąteczny. Nazywamy się Chór Gospel z Miłości, ponieważ śpiewamy z miłości do Boga, z miłości do ludzi. Jest to zazwyczaj repertuar mocno taki właśnie gospelowy. Generalnie zależy nam na tym i naszą misją jest ewangelizacja poprzez muzykę. Emocje były niesamowite. Publiczność bardzo żywo reagowała na nasze pieśni, brała udział we wspólnym śpiewaniu, we wspólnym tańczeniu, także to było niesamowite przeżycie.
Spotykamy się jak co roku, aby przede wszystkim sobie złożyć życzenia Jest to spotkanie twórców kultury, animatorów kultury, wszystkich osób, które są związane z naszym miastem, a związane są właśnie z kulturą. Chcieliśmy im przede wszystkim podziękować za ubiegły rok, za dotychczasową pracę, no i życzyć oczywiście w nowym roku, aby nie utracili nieustającej weny twórczej, osiągnięcia zamierzonych celów, realizacji swoich marzeń, no i oczywiście, żeby miasto tętniło kulturą.
To jest naprawdę rzeczywiście autentycznie piękne, że wszystkie instytucje i, jak podkreślałam, grono przyjaciół, wiernych przyjaciół ludzi kultury, bo kultura to ta dziedzina, która naprawdę oczekuje na pomoc różnorodnych przyjaciół i to grono przyjaciół jest też tego dnia właśnie tutaj w Chorzowskim Centrum Kultury.